Siema, siema widzowie, z tej strony Zakrzak i dzisiaj mamy sklepik dokładnie, dokładnie z dnia z dwudziestego dziewiątego czerwca. Oczywiście na wstępie powiem, że możecie wspierać mnie z kodzikiem w sklepie Zakrzak i wielkie dzięki. I tak widzowie, co mamy dzisiaj w sklepie? Oczywiście mamy płomień, czyli e, podpaloną Renegade Raiderkę. E, Kozak skin, póki jest w sklepie, naprawdę widzowie polecam go kupić, bo jest po prostu totalnym sztosem, patrzcie. No jest totalnym kozakiem, tysiąc pięćset kosztuje, trochę trzeba się wykosztować, nie powiem, że nie, ale myślę, że jest warto. Myślę, że warto. E, Co mamy dalej? Linia strzału, czyli kill off z zestawu Celpal. E, Taki ma dźwięk, bo nie pokazałem. E, Dalej mamy skórkę reaktywną, animowaną do broni, strzelnica. Tak wygląda. Fajna skóreczka, fajna, fajna. Chłopiec do bicia, czyli taki jakby chodzący robot z celem na klacie, <laughs> nie wiem. E, nie no, spoko na top modele, ale jak za tysiąc pięćset to widzowie Renegade Raiderka o niebo lepsza, że tak powiem. E, dalej mamy Rexa, mrocznego Rexa, który ma dwa style. Czekajcie, zaraz je sobie obczaimy. Styl taki fioletowy, kostkowy i styl taki biały. E, dobra. Dalej mamy mroczne kości dinozaura, czyli kilofiki. Spoko kilofy, fajne, fajne. I mroczne komando Triceratops. Takie ma style. Fajny, fajny skinek. Yy, chyża, czyli za dwa tysiące. Swojego czasu Jarko z nim bardzo dużo grał, widzowie. Mega dużo nim grał. I to w sumie był, ja go rozpoznawałem po tym skinie, tak, że wiecie, patrzę ten skin, mówię, o, Jarkos idzie. E, dalej, bombowiec. E, no fajny, fajny taki nawet stateczek, lotnia. Chociaż lepiej kupić Renatkę. E, dusza imprezy. tysiąc pięćset aż ten kilof kosztuje. Nie no, to chyba lepiej kupić skina. Chociaż fajny kilof, jak macie już Renatkę, to możecie sobie jak dokupić do niej taki mm, fajny kilofik. Coś jeszcze? O, as przestworzy, on ma dwa style. Ten drugi styl jest totalnym kozakiem, w sensie jest lepszy. Taki, nie wiem, halloweenowy, troszkę też Kevina, tutaj te znaczki, kostki widać. Fajne, fajne, fajne. No a ten taki zwykły, stary skinek, bo pierwszy sezon, każdy go na pewno dobrze zna. E, dalej, pięściarka. Mm, spocony za tysiąc dwieście, why not? E, lodołamacz, czyli kilofik za pięćset fałdolców. Mm, mega go polecam. Tani, a mega fajny. Mega, mega fajny. Sen na jawie.
Nie no, git taniec. Powolne oklaski. Klasyk z pierwszego sezonu, widzowie. Klasyk, klasyk. Mm, skórka, skórka do broni siorb. O, to ten siorb mega pasuje do, do tego kilofa tutaj, który był w zestawie którymś, nie wiem już w którym. O, do tego kilofa mega pasuje ta skórka. E, I szturmowiec, czyli jeden z moich bardziej ulubionych skinów. Dużo nim grałem tak przez ostatnie sezony. E, za osiemset, no polecam widzowie, kurczę. Klasa sama w sobie. Klasa sama w sobie, fajne, fajne. I pakiet startowy oczywiście mamy ten sam, czyli pakiet jadu. E, I tyle widzowie na tym sklepiku. Taki mamy sklep. Oczywiście kod w sklepie zakrzak możecie wpisać. Dzięki, dzięki wszystkim, którzy go mają. I co, miłego dnia wam już życzę widzowie. Do następnego i cześć, cześć.